Zdrowych, wesołych świąt.
Zdrowych, spokojnych świąt, kochani, Wam życzę.
Zdrowych, spokojnych świąt.
Wesołych, zdrowych świąt.
Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chciałbym życzyć Wam, by zmartwychwstały Chrystus przyniósł dużo radości, dużo miłości w Waszych domach i obfitości na świątecznym stole.
Z okazji świąt Wielkiej Nocy życzę wszystkim radości, uśmiechu oraz wzajemnej życzliwości.
Spokojnych, rodzinnych, smacznych i pogodnych świąt, Czerwionko-Leszczyny.
Życzę Wam zdrowych, wesołych, a przede wszystkim spokojnych świąt Wielkiej Nocy.
Pragnę złożyć Wam jak najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych. Niech Książę Pokoju przyniesie Wam radość, pokój i krzepiącą nadzieję na każdy nadchodzący dzień.
Wesołych, błogosławionych świąt Wielkiej Nocy wszystkim mieszkańcom Czerwionki-Leszczyn życzy Magdalena Dolin.
Zmartwychwstania Pańskiego wszystkim życzę bardzo dobrych chwil przeżytych w gronie rodzinnym i z swoimi bliskimi. Dziękuję.
Drodzy mieszkańcy, życzę Wam radosnych świąt wielkanocnych.
Na tę Wielkanoc życzyć Wam wypada ciepłych, pełnej radości, nadziei świąt Zmartwychwstania Pańskiego, humoru dobrego i stołu bogatego. Dwa wiadra wody i świetnej pogody.
Wielkanocy. Oby ten czas był pełen nadziei i nowych możliwości.
Stanisław Breza pozdrawia wszystkich mieszkańców i życzy zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt wielkanocnych.
Wesołych świąt!
Niech te święta tak po śląsku będą szwarne, a po polsku wyjątkowe i po prostu zdrowe.
Wesołych świąt!
Witam serdecznie, szanowni mieszkańcy gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny. W ten przedświąteczny dzień świąt Wielkiej Nocy nasi kandydaci na radnych złożyli Państwu życzenia. Ja oczywiście dołączam się do tych życzeń, ale chciałbym również dołączyć życzenia od wszystkich naszych członków, całego stowarzyszenia, od naszych sympatyków i naszych przyjaciół. Wszystkiego co dobre, spokojnych, zdrowych świąt. Dziękuję.